Siemano, z tej strony WłOdAR i witam Cię w kolejnym odcinku. Jako że ostatnio wyszła nowa snajpa i jako że ostatnio właśnie i ją ekspiliśmy na streamie, znaczy najpierw odblokowywaliśmy, potem ekspiliśmy, ostatnio były dobre gierki. Co prawda nie było jakiejś świetnej, tak nie wiem, pierwszego miejsca, naprawdę dużo, ale siadły trzy fajne gameplaye, które chciałbym Ci pokazać, także zapraszam Ciebie do oglądania. Oczywiście łapki w górę mile widziane, subskrypcje, jeżeli nie chciałbyś przegapić kolejnego odcinka. No i zapraszam Ciebie na live'y, które odbywają się praktycznie codziennie na moim kanale. No i oczywiście nie może zabraknąć tego, jak mam zbudowaną tą snajpereczkę. Wystarczy, że wyekspicie ją sobie na 46 level i już można zakładać te dodatki, gdzie mamy moderator agencji, mamy lufę Combat Recon, amunicja pięcionabojowa, Owijka Serpent i Axial Armsik. Ten zestawik naprawdę fajnie śmiga, dosyć szybko celuje. Oczywiście można by tutaj troszeczkę pozmienić, jeżeli zależy Wam na szybszym celowaniu, ale wtedy wiadomo, no, prędkość pocisku troszeczkę spada. W tym buildzie jest bardzo podobna do HDR-ki, z tym, że po prostu szybciej celuje. No i oczywiście snajperka to tylko dodatek do naszego potężnego FFAR-a, który zbudowany miałem dokładnie w taki sposób. Także zapraszam do oglądania.
RCXD kupiłem.
Co? Nieprawda, nie byłoby się stać.
<laughs> Nie ma.
Zagrał dwa, podbiegają chyba, czy z dropa.
Ja idę jeszcze.
Niebieski.
Ej, ja idę by...
Powalony jeden. Za murem tutaj był zaraz.
Oj, od prawej ktoś.
Ej, Włodzi ma snajpera w oknie.
Z hangaru, z hangaru.
Hangar jeden. Tutaj na blisko jest.
Co? Jakaś niewidzialna ściana była.
Ubieram się, dawaj tu do mnie, byku.
Robię cofkę.
Dobra, zrobimy reload.
Trzymaj heavy. Biję. Schowaj się, byku, bo biję są chyba.
O, zginął tamten, fajnie.
No za BSP brać?
Tak.
Self albo BSP, co tam wolisz?
Weźcie dwa BSP może.
Dobra. No leci bez.
<laughs> Dobre.
<laughs>
<laughs>
Ej, to może odpalcie jednego expa. O.
Dobra, daję.
To co to duchy są, czy co?
Nie, znaczy w sumie nie wiem.
Nie, co on jeden jest.
Ty, no może, ale nie. No gdzie jest ten typ?
W środku pewnie siedzi.
Ale co, on na duchu?
Dobra, ktoś chyba na daleko podchodzi. Z tamtej strony gdzieś. Pokażę.
Młody, jadę do ciebie.
Null gehört, Alter. Wer denn her?
Mogłem czujnik wcześniej odpalić.
Patrz, jeszcze mina tu jest.
No jest zbudowany, znaczy 50 ma tylko dlatego, że to są czwórki, a tak to no co, mam Mowikę, Serpent, Kolba Rider, Lufa ostatnia to jest Task Force, tłumik zwykły, nie 50 ammo, 50 ammo zwykłe. No nie steruję jakoś mega wolno, ale no to ammo na pewno mu zabiera trochę tej szybkości celowania, ale już parę razy zginąłem przez brak amunicji do tych czwórkach i mówię nie.
Ej, są ten high ground tutaj, czy mi się wydaje? Ej, zejdź cieślik.
Odpalam BSP.
Dobra, wbyli do środka. Oj, dostałem z góry.
Tu jest na zero, chłop. Ja się podnoszę.
Ja też się podniosę.
To duchy są jakieś.
Tu fajny kamyk. Fuck, za nisko strzeliłem. Przez to, że ten celownik mi się buja, tutaj nie możesz zrobić, że wstrzymujesz powietrze.
Podjeżdża.
Ale odwaliłem z tą snajpą.
Na
Opętany.
Rozrzut jest trochę ciężki na tym FFAR-ze. Z takiej odległości już był trochę hard do opanowania.
Jeden jeszcze dalej chyba na górze jest.
Dostał 100 na 1.
Dostał. Tu jest git.
Dziękuję bardzo, Woker.
Jeszcze jeden na górze.
To właśnie ammo. Pozdrawiam Matkowala od Wokera.
Dobra, poczekamy, co?
Ej, mogę tam lecieć?
Dawaj, no tutaj tak, tutaj jest wyczyszczone.
Tak. Na swoje możesz.
Ej, gościu, teraz jest trzecia strefa, a gościu miał 0 fragów.
Dawaj, podjedziemy na ten sklep. Jest typ.
Dobra.
Niebieski. Co?
Dwóch jest.
Oboje pobici.
Jeden powalony.
Ten bliżej czy dalej?
Drugi bardziej bliżej, drugi przy sklepie bardziej.
Za tojtojem jest.
Aj, jeszcze ktoś jest, od prawej dostałem.
Ilu ich jest?
Trzech, trzech. Jeden powalony.
Podnieśli się chyba.
Powalił mnie. O kurwa.
Dwóch powalonych jest.
Jeden jest w domku obok was, w tym.
A, jeden jest po lewo.
Trzech powalonych.
A ten zachodzi?
Jeszcze.
Z.
Nice.
Jomek co wywalił kasę. Dobrze, że na teamie nie zostawił.
Dobra, jedziemy. Jak zginie specjalnie nie zrobicie wina. Co?
Ej, idziemy w miasto?
A.
Tutaj może?
<laughs>
Nie, w miasto dawajcie,
Źle.
No nie wiem, czy tak mnie przekupisz,
pozamiatamy to.
To może tu idziemy.
stary. <laughs> Co powiedział w ogóle?
O.
Czyli gdzie w końcu? Na który?
No w miasto możemy polecieć.
Kradzież.
Kradzież od razu. Piękny strzał był.
Ja zapomniałem, że wziąłem karę i chciałem do niego zrejować, kurwa. Nic.
Ciekawe, czy raszują. Czy siedzą tam. Co, oni nie podjeżdżają nas?
Nie jest to ty.
Nie, to jakieś bambiki były pewne.
Dawajcie to wam. Nie chcę mi się iść w stronę miasta. O, naprzeciwko nas jest typ.
Domki, domki!
Mogę tam po swoje wracać, czy nie wiecie?
Oj, ciężka sprawa może być.
Nie, nie.
Nie, nie mam pojęcia.
Ej, to są dwa teamy, dawajcie plecy im zrób.
Oni podjechali chyba jednak.
Tak.
Dobra, próbuję po swoje.
No to świetnie. Powalony jeden. Na zielonym, niebieskim.
Ale mi ktoś dupę uratował, byku.
Podnosi się tam, podnosi się piwka. I na niebieskim powalony był jeszcze.
On jest chyba dobity.
Nie jest, bo fraga nie mam. Ale może się podniósł.
O, jest tutaj. Uuu. Tu jeszcze siedzi w oknie. Wychodzę.
Ilu ich jest?
Za dużo chyba, ja to nie mam kewów.
Biją z tych domków non stop. Kurde no. Cieślik, masz kewa jakiegoś? No chyba nie ma.
Ja obiłem 1 do 0.
Mam kewy. Dobra, mam kewy, wracam do ciebie, FIFA.
Ja też mam właśnie.
Dwóch tam masz.
Tak, wiem.
Jest gościu na niebieskim.
Jeszcze jeden był na dole.
No ale on gdzieś dał dzidę. No i spróbujmy tych zielonego może jeszcze.
Tutaj gdzieś jest.
O, chociaż nie wiem, bo ty masz snajpę, Fifka.
No.
To może coś się wysnajpi.
Ja tam... Ej, podjechali się bo mordo.
Ta, biją się, no.
Podjeżdżamy tam czy nie zbyt?
Jednego powaliłem, no ja mogę podjechać.
To dawaj. I tam wyskoczyli byku. To mam walkouta.
Będą się podnosić pewnie.
Powalony jeden.
O nie. Strzelaj w drugiego.
Powalony jeszcze jeden. Dobij byku.
Czołgał się do środka. O! I wbiegł za nim chłop.
Leży. Ta, ostatni? Nie, jeszcze jeden biega.
Nie mam pojęcia.
Jesteś sam wody jak coś. Wyskoczył. Mam reloada, czekaj. O kurwa.
Dowalił mnie z piąchy.
Inny team hopy na mnie wjechał, ty.
Venga ya, hombre.
Mam 3,5 tysiąca damage'a, Fifko ma 1800. Mam 7, on ma 5.
Git, ja... O, już.
Fuck. Tam leci jakiś typ.
Ostatni został.
No nie wiem, jakiś podbiegał dziwny.
Walili stąd. To został teraz ostatni. On będzie w domku, I guess. Nice.
Non lo so, fra, troppi, troppi, troppi.
Reload zrobił.
Ja minchia.
Gdzie oni się podnosili?
Dobra. Dzięki panu.
Skąd to było? The fuck? Jakby ze straży, nie? Ale tam żadnych szyb nie ma zbitych.
O, zginął.
Jeden leży. Drugi tu jest.
Ja pierdzielę. Taki chłop jeszcze nam ziomka zabija. Nieporozumienie.
A mi tam w tej chatce na dole.
No jest, jest. Wjechał. Dzień dobry.
You guys are so.
Jeszcze zwyzywać chciał. Co za gość. O, z dachu obok, z dachu obok. Ale baty mi tam dał, kurde. Dziękuję.
Powalony.
Kurde. <laughs> Nice. Goście w szoku chyba. Mhm. No, mam nadzieję, że go to dowali. Dobra, już sam go dowaliłem. Dostał. A. Dobra, zostań jeden. Helki pilnuje, ja lecę wykupić. O, strzelałem się na pomarańczowym.
Dzięki.
Ja ich tutaj podjeżdżam. Możecie ktoś... Możecie podbić w sumie też? Dobra, w sumie zabiłem jednego i nie wiem co. Czy jest tu ktoś dalej?
Nice.
Lotnik na pomarańczowym. O, spadamy, spadamy. Za dużo typów.
No to za debilizm! Ja chcę stąd zeskoczyć, a on mi się odwraca plecami i po drabinie będzie schodził. On nie skacze z takich wysokości.
Nice.
Dla ciebie? Masz na hotery?
Dzięki.
Jednego mam rzucam.
Podnoszą się tutaj pode mną.
Dojeżdżamy?
No nie wiem właśnie.
Dobra, dojeżdżamy.
Gdzieś tutaj tupią.
Wolony jeden.
Above from vänster.
Du fucking
Masz chłopa choda.
O kurde, na dachu. Nie. O kurde, hałerek.
Jest, tak tutaj.
<laughs> Trudno. No ten to chyba wyrwał dzidę, bo na czujniku nic tu nie ma. O, 50 metrów tamtą stronę. O, jest, live. 17 metrów.
Nice.
Podnieś, podnieś.
Sorry.
Auto wziął.
Ogólnie to mamy jeszcze lotników nad sobą.
Dobra. Można ten kontrakt zrobić.
A! Piękne.
Dzięki.
Aha, bo już go wykupili.
Chłop na dropie. Wziął chyba. Nie jest. Dobra, nice. Auto, auto. Jeden powalony. Nice. Jeszcze jeden. Jeszcze są blisko.
Zero ma. Mamy BSP?
Mam.
Ale dzidy wyrwał. Okej, ma. Może go dojedziemy tym furą.
Tak, tak myślę.
Snajper.
Oj, ta fura to ma zero.
Bejtuję, bejtuję. Dwóch typów, dwóch typów.
Powalony jeden.
A jeszcze jeden, dobra.
Jeszcze? Czyli ilu ich tam jest?
Tak, tak. W sumie trzech było.
To w auto mam wolą.
On biegnie? Tak, biegnie.
Tak, biegnie.
Już nie. Aktualnie odpoczywa.
Teraz się czołga. Wyżej, wyżej, celuj, wyżej.
Boszo! Nice.
Jednego mniej.
Strefa. Brać rowera?
To kto to za stun? Jest dwóch chyba.
No masz blisko.
Zero ma gościu.
To ja po tobie.
Tam są ghosty także.
Fan alltså, han är cracked.
O, nice.
Mam nadzieję, że Ci się podobało i w tym miejscu chciałem podziękować wszystkim wspierającym. No i zapraszam Ciebie do poprzednich moich materiałów, no i do następnego. Siema, siema!